Siema ekipa, dziś druga zmiana. Lecimy dalej z murowaniem. Oj, oj, nie widać nic. Słońce wybiło. Zaraz przerzucę kamerę. Słońce wybiło. Wczoraj pomurowałem tamto. Tutaj trzy warstwy pomurowałem. Tu mi się wczoraj sklej skończył, ale już było późno. Więc lecimy z tematem. Za chwilę ustawiamy tutaj rusztowanie. Tylko dokończę ten jeden rządek. Ten rządek muszę walnąć na klej, na zaprawę, przepraszam, na zaprawę cementowo, ponieważ jest o 2 cm wyżej od tej strony, bo ta była świeżo robiona i tutaj poziomy się nie zgadzały. Ogólnie, bo to były stare wieżeja kiedyś. Tu też były wieżeja drewniane i tak dalej i to było tak wszystko tutaj masakryczne. No i standardowo sprzęt Ketera bierzemy. Pierwsze co zaczynamy to od zaparzenia yerby, czyli termosik. Tym razem mamy termosik od Atlasa. Atlas Go. Zielone kolory. Czekajcie, muszę go odkręcić. Poczekajcie chwilę. Termosik odkręcony i co? Zalewamy. Zalewamy yerbę, żeby nam się tutaj troszeczkę zaparzyła. Lejemy, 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 lejemy. Dobra, starczy. Niech nam się tutaj chwilę ona parzy. Oczywiście radyjko. Radyjko hikoki. Będziemy włączać za chwilę. Jest sprzęt. Tutaj mamy akcesoria. Akcesoria. Standardowo. A tu mamy grajdoły, czyli mieszadło, ryobi, baterie, dmuchawy, młotowiertarka do podkucia i tak dalej, i tak dalej. Cały osprzęt, tu też sprzęt pierwszej pomocy, czyli metrówka, ołówek, nożyk. I jeszcze jeden temat. Rękawiczki bierzemy. Ołówek, jakieś tam inne szmery, miary. I co? Lecimy z tematem. Lecimy z tematem. Więc tak to wygląda cały... O, no i kobyłka, jeszcze drabinka. Drabinka to jest akurat drabinka Kistenberga. Jest wygodniejsza od Ketera z tego względu, że ona ma dwa stopnie płaskie z dwóch stron, a nie tak jak w Keterze z jednej strony. Więc tutaj śmiało możemy sobie nawet tak stanąć lub na przykład stanąć z jednej lub z drugiej strony, co nie? Więc tutaj pod tym względem Kistenberg zrobił lepsze kobyłkę, co nie? I tyle, tyle. Ja już tutaj parzy mi się, więc zobaczycie tutaj już resztę, jak już będzie tutaj coś robione, to się dogram. Pozdro.
Dogrywamy się. Pokażę Wam, jak działa mieszadło akumulatorowe od Ryobi. Jest to seria HP. Mamy tutaj baterię 8AH i ten sprzęt ma trzy tryby pracy. Czekajcie, niech wyostrzy. Mamy, czekajcie, nie wiem, czy wyostrzy, czy nie wyostrzy. O, wyostrzy. Mamy trzy tryby: jedynkę, dwójkę i trójkę, czyli wolny, średni i szybki. I mamy tutaj dwa biegi, wolny i szybki na przekładni, czyli taki standard. I na jedynce to chodzi tak. Dwójka. Zobaczcie, jestem w stanie jedną ręką mieszać bez żadnego problemu. Ogólnie mieszadełko moim zdaniem rewelacyjne. Nawet fajnie wyważone. Ogólnie dla mnie bomba. Bardzo długi czas pracy na akumulatorze. Ktoś się mnie pytał, jak gra radio hikoki.
Jest szarpie za ramię.
Jak głośno?
Poproszę o trochę szacunku od ludzi dla duszy.
Gra głośno.
Pożegnam też
To już jest maks.
co szyję mi dusi. Na co mi ten kwiat? Zgubię go i tak będzie szkoda.
Ogólnie radyjko naprawdę spoko.
W ruinach kwiat.
Siemanko, podsumowanko. Jak widzicie, jesteśmy już wysoko. Wysoko, wysoko. Zabrakło mi kleju na zaledwie kilka belitów, więc będę musiał na szybkiego dorobić. I tak to wygląda. Dzisiejsza ściana jest wysoka, zobaczcie. Voilà. Tak sobie idzie. Zabrakło mi zaledwie raz, dwa, na trzy belity kleju. Trzpienie.
Sprzęcior, tam się docinało, tam się mieszało klej. I tak to już mamy, słońce zaszło. Tu też już ćpienie, więc jest kawał roboty wykonanej. Do sznureczka. Więc tak to wygląda. Więc podsumowanko z dziś. Dziś sporo belitu poszło. Jesteśmy sporo wyżej, ale to jeszcze kolejne murowanie przed nami, więc tyle z dzisiejszego dnia. Oczywiście outfit Sara Workwear. Lecimy z tematem. Pozdro, cześć.